Dzień dobry, witam serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapowiada się, że znów będzie deszczowy vlog, czyli spędzimy go razem w domu. Jestem na siebie zła, bo wczoraj zamiast nagrywać, to stwierdziłam, że nie chce mi się, a była piękna pogoda, a wręcz było zbyt gorąco, straszny upał. No i oczywiście wieczorem była burza, a dzisiaj rano nadal pada. Mam ręcznik na głowie, bo umyłam przed chwilą głowę. Wczoraj na wieczór sobie nałożyłam wcierkę. Cały czas tą wcierkę używam, ją testuję. Jeżeli zacznę widzieć jakieś efekty, to dam Wam znać. A teraz zabieram się za to, żeby zacząć dzień. Planowałam iść do miasta, ale niestety pogoda nie dopisuje, więc raczej nie będę wychodzić, chociaż zobaczę, może się później rozpogodzi. Chciałam Wam pokazać perfumy, które sobie kupiłam wczoraj w Lidlu. Zwróciły moją uwagę te, bo one pachną dokładnie tak samo jak Yves Saint Laurent Black Opium. To jest bardzo popularny zapach, szczególnie jest fajny na wieczór. Ja już miałam kilka opakowań oryginalnego Black Opium i bardzo lubię tamte perfumy, ale ten zamiennik kosztuje tylko 15 zł. Także od razu go wzięłam do koszyka. I tak przy okazji zaczęłam przeglądać perfumy i zwróciłam uwagę też na ten. I to jest taki słodki, letni zapach. Nie wiem, co tutaj jest napisane. Szabu, szalu, chyba szalu. I później w internecie przeczytałam, że ten perfum ma być zamiennikiem Chloe by Chloe. Coś w tym stylu. Spodobał mi się jeszcze jeden z tej serii. Tutaj pokażę Wam opakowanie. One mają takie inne trochę opakowania. Jeszcze jeden z tej serii mi się spodobał z napisem Femelle i tamten jest odpowiednikiem La Vie est Belle. Więc następnym razem, gdy będę w Lidlu, to sobie kupię jeszcze tamten do kompletu. I ten też kosztował 15 zł. I tutaj mam 75 ml, a te perfumy inspirowane Black Opium mają aż 100 ml. Zobaczcie, jaka ogromna jest ta butelka. Jestem ciekawa, jak będzie z trwałością tych perfum, ale za 15 zł myślę, że się opłaca, bo zapachy są fajne.
Dawno nie pokazywałam Wam pelargonii, które trzymam na balkonie. Zobaczcie, jak ładnie się zazieleniły. Mają mnóstwo pięknych, zdrowych, zielonych listków. I też zaczynają pojawiać się kwiatostany. Trochę późno, ale te moje pelargonie zawsze są trochę późniejsze, więc o, tutaj już kwiatek zaczyna kwitnąć. Jestem bardzo zadowolona, bo są ładne, bujne i na pewno, gdy już rozkwitną, będą się pięknie prezentować. I tutaj druga strona. Ta jest trochę mniej gęsta, ma mniejsze liście, ale też daje radę i wydaje mi się, że wyglądają lepiej niż wyglądały w zeszłym roku. Na końcu maja podlewałam je odżywką, ale zaczęły tak ładnie rozkwitać dopiero po tych ostatnich deszczach i burzach. I jeszcze chcę Wam pokazać kwiata, który jest w kuchni i zobaczcie, on cały czas puszcza nowe liście. Ładnie pnie się w górę. Już teraz kompletnie zapomniałam, jak się nazywa, ale bardzo mu służy letnia pogoda. Ostatnio bardzo smakują mi bajgle z makiem z Lidla. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to koniecznie kupcie sobie i spróbujcie, bo są pyszne, smakują inaczej niż bułki. I ja teraz sobie zrobię taką kanapkę na śniadanie. Użyję do tego pasty z pomidorków, suszonych pomidorów z ziołami. I jeszcze tutaj mam boczek. I do tego zrobiłam sobie też cappuccino. <laughs> Włożyłam palec przez przypadek.
Jest kilka dni później, jestem teraz w moim domu rodzinnym, w łazience. Jest dzisiaj ogromny upał, jest tak niesamowicie gorąco, jest ponad 35 stopni, więc nie chce się nic. I jeszcze nie mamy w domu klimatyzacji, więc jest duchota. Także cała się pocę, ale mimo tego chcę zrobić sobie maseczkę. Tutaj mam, nie wiem gdzie ją kupiłam, nie pamiętam, znalazłam ją tutaj w swoich zbiorach domowych. To ma być odżywcza maseczka z kolagenem i awokado. Umyłam sobie już buzię, spięłam włosy do góry, także mogę nakładać. Dajcie mi znać, jak Wy znosicie te upały, bo ja staram się ochłodzić za wszelką cenę. Nie jest łatwo, ale dobrze, że jestem tutaj, a nie w bloku, bo w bloku na pewno byłoby dużo gorzej. Chociaż tam mam klimatyzator, więc dzięki temu można się trochę ochłodzić. Ale tutaj za to można wyjść na ogród i sobie tam posiedzieć trochę w cieniu. Nakładam to bez lusterka, więc nie wiem, co ja tutaj robię. Próbuję tak to rozłożyć na dotyk. Tutaj ten cały roztwór, który zostaje z maseczki, zawsze sobie wmasowuję w dekolt i w szyję. Wyszłam posiedzieć sobie na balkonie. Mam nadzieję, że sąsiedzi mnie nie zobaczą, bo <laughs> wyglądam komicznie w tej masce.
Zrobiłam sobie domową lemoniadę. Taka wyjęta prosto z lodówki jest pyszna i idealna na ochłodę. I tak jak sobie siedzę tutaj z tą maseczką i czekam, aż mi się te wszystkie właściwości regeneracyjne wchłoną do środka, to chciałabym Wam opowiedzieć o Bridgertonach, bo właśnie skończyłam ich oglądanie i jestem zawiedziona trzecim sezonem. Po pierwszych odcinkach, które wyszły, miałam dużo nadziei, bardzo mi się te pierwsze odcinki podobały, ale na tych kolejnych, ostatnich się zawiodłam. Moim zdaniem było tam zbyt dużo pobocznych wątków, dużo różnych historii i żadna tak naprawdę nie była opowiedziana do końca. Ta główna historia Penelope i Colina mogła być opowiedziana bardziej szczegółowo, mogli poświęcić im więcej czasu ekranowego niż na przykład Francesce. I ogólnie wydaje mi się, że Penelope zasługiwała na więcej niż na Colina Bridgertona, bo naprawdę była silną, niezależną kobietą. Miała swoje pieniądze i mogła tak naprawdę robić co chce, a wyszła za pana z dobrego domu, którego tak naprawdę jedynym osiągnięciem było to, że był za granicą i tam dużo randkował i przeszedł glow up. I ten glow up Colina też nie do końca mi się podobał, bo wydaje mi się, że on wcale nie jest przystojny. <laughs> No jak wiadomo, w Bridgertonach jest bardzo luźne podejście do tamtych czasów. Kostiumy, fryzury nie są dokładnym odwzorowaniem, ale w tym sezonie naprawdę popłynęli. Penelope miała akrylowe paznokcie, kobiety miały doklejone sztuczne rzęsy, więc wydaje mi się, że to było niepotrzebne. To już jak dla mnie jest zbyt dużo nowoczesności i przez to bohaterowie stracili taki swój urok. Ja tak dokładnie tego nie śledzę, ale słyszałam, że od tego sezonu jest nowy producent, więc pewnie dlatego te zmiany zostały wprowadzone, ale moim zdaniem to zabrało Bridgertonów ten ich blask i to, za co ludzie ich pokochali. Bardzo czekałam na ten sezon, ale niestety się zawiodłam i już nie mam takiego uczucia, że nie mogę się doczekać kolejnego. Że Bridgertonowie trochę stracili w moich oczach. Cała broda mi się odkleiła. Ja już będę kończyła tego vloga. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Spędzę tutaj teraz kilka dni w domu rodzinnym, więc postaram się nagrać jeszcze jakieś filmy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się w te upalne dni i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!